Witajcie na moim kanale, jak i w pierwszym odcinku na nim. Dziś powiem wam trochę, o czym będę opowiadał właśnie tutaj. A więc o czym będę opowiadał? Opowiadać będę tu o klockach. A jak klocki, to oczywiście Lego. Choć Cobi też jest całkiem fajne, nie fajne, tylko lepsze, bo Cobi się nie waha jakichś czołgów, nie to co Lego te złe, tylko Cobi lepsze. Dobrze, a jak już wyjaśniliśmy sobie sprawę z Cobi, to mogę powiedzieć coś więcej, o czym będę opowiadał na tym kanale, bo musicie przyznać, że powiedzenie, że będę nagrywał Lego, jest trochę za ogólne. Bo mówiąc tak, mogę nagrywać recenzje zestawów, animacje, jakieś swoje budowle, czy ten content, co robi poskładany i inne jego kopie. A więc powiem wam teraz dokładnie w paru punktach, co będę nagrywał na ten kanał. 1. Animacje. I nie będą to te robione komputerowo, tylko robione przy użyciu prawdziwych klocków, no wiecie. I jak już jakieś animacje będą, to postaram się, żeby miało jakąś fabułę. Nie żeby to były jakieś pojedyncze scenki walki. Choć takie też pewnie będą się zdarzały, ale rzadziej. Wszystko wyjdzie w praniu. A jeszcze co do serii. I jeszcze myślę, że będą się pojawiały jakieś serie. No wiecie, seria odcinków i razem opowiadał jakąś historię. I mam nawet do jednej pomysł, ale to trochę później, nie jeszcze w tym odcinku. Może za parę, nie wiem. Ale niedługo powinna się okazać. I lecimy dalej. 2. Budowle. Albo moce, czy makiety, jak kto woli. Może nie jestem jakimś profesjonalnym budowniczym, ale myślę, że coś tam uda mi się sklecić. A co do samych odcinków, to nie będzie tam jakiegoś budowania. Bardziej będę się skupiał na po prostu pokazaniu, omówieniu całej konstrukcji, może pokazaniu jednego jakiegoś elementu, pokazaniu, jak to zbudować, jak to jest jakieś nowe i ciekawe. I budowle razem z animacjami będą pojawiały się na przemian.
Raz jakieś budowle, raz animacje, więc każdy powinien być zadowolony w zależności co lubi. To dodam tylko, że jednego moca mam już przygotowanego, tylko czeka na nagranie odcinka. No to co? Możemy chyba lecieć dalej. 3. Shorty. I mocno zastanawiałem się, czy dać jednak ten punkt do odcinka, czy jednak nie. No bo shorty to jednak nie są filmy, ale na kanale na pewno będą się pojawiały jakieś shorty, mam już to zaplanowane. A co do tego, co będzie się pojawiało w tych shortach, to będą to rzeczy różne, tu nie będzie jakiegoś narzuconego schematu jak przy filmach. Czasami będą to informacje, czasami jak krótkie scenki walki, to właśnie tu będę chciał je umieszczać, a nie w filmach. Albo rzeczy ogólnie związane z Lego. Na przykład mam już też kolejną rzecz zaplanowaną i będzie to i w jaki sposób Lego tworzy swoje elementy, ale to są takie luźne plany i plany mogą się zmienić, tyle powiem. Tylko dodam jeszcze, że nie chcę, żeby to był taki kanał głównie shortowy, gdzie wiecie, jest masa shortów, a film jest raz na naprawdę jakiś czas. I nie chcę, żeby to był kanał taki, gdzie shortów praktycznie nie ma. Chcę znaleźć taki złoty środek, kiedy nie będzie ani za dużo, ani za mało. Koniec. To był już ostatni punkt w tym odcinku. Teraz będę chciał wam powiedzieć o paru rzeczach, które jednak się nie mieściły w żadnym z poprzednich punktów, a jednak myślę, że też są ważne. A pierwsza rzecz to ten pokój. No w sensie to pomieszczenie, w którym się teraz znajdujemy. I może jeszcze zastanawialiście się, dlaczego ono jest takie poniszczone, albo się nie zastanawialiście. I to ja wam teraz odpowiem, że to ma pewien związek z subskrypcjami na tym kanale.
Wiem, może to nie mieć trochę sensu dla was, ale ja teraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Chodzi w tym o to, że z każdym pobitym progiem subskrypcji jedna rzecz będzie się w tym jakby pokoju zmieniała. Będziemy go wyremontowywać z każdym progiem subskrypcji. I wtedy też na kanale będzie pojawiał się short, w którym jakoś naprawiamy coś, sprzątamy tutaj w tym pokoju, wiecie, w tym pomieszczeniu. I nie tak, że jak jakby wyremontujemy cały ten pokój, to już nic się nie będzie działo i z kolejnymi progami no już nic praktycznie się nie będzie działo. Wtedy myślę, że będzie właśnie najciekawsza część tego, bo będziemy zmieniać na przykład jakieś ściany w pokoju albo dodawać jakieś rzeczy. Z waszych jakby najpierw będą ankieta na kanale, gdzie piszecie swoje propozycje, a potem będę wybierał parę i robił z tego ankietę. I to, co uzbiera największą liczbę głosów, to buduję. Oczywiście jak przebijemy dany próg subskrypcji. A jeszcze podam próg subskrypcji, to pierwszy to 250 subów. No to chyba lecimy do następnego. Drugi punkt to podziękowania dla dwóch osób, które udostępniły mi animacje. Widzieliście pewnie tutaj parę urywków z animacji, jak o czymś opowiadałem, albo nawet teraz to się pojawia, nie wiem jak tam będę montował. To właśnie te dwie osoby, chciałem podziękować im, a te osoby to Little Brick i Niebieski Studio. I pewnie niektórzy nie wiedzą, o czym mówię, to też mają swoje kanały. Jak was interesuje, to możecie sobie zajrzeć. Tutaj macie na ekranie i też w opisie będzie link. Dobrze. To chyba już było na wszystko z tego filmu. Wszystko, co chciałem wam przekazać.
Tak.
No i pa! Jeszcze chciałem wam przekazać to, że ten film w połowie tworzenia mi się cały usunął i musiałem go robić od początku, więc fajnie jakbyście coś tam zostawili, subskrypcję czy komentarz, no dobrze. Ciekawe, czy ktoś jeszcze dotrwał w ogóle. Dobrze, to teraz już tak naprawdę to pa!